Zastanawiam, czy właśnie jutro sobie nie wstanę o piątej rano, żeby trochę poekspić. Mówię, trochę lipa jest z tymi katami, bo na pewno na tych innych lokacjach to by nie było takiego problemu. Dobra, od razu was przeproszę, bo mówię, na początku nie było dźwięku, nie zauważyłem, że się nie nagrywa. Dobra, idziemy do konta. Tyk. Lutujemy. Jak widzicie, mam już inne bufy, densy. Kolejne poprawki wprowadziłem po, po spotkaniu z wami, po waszych komentarzach. Zobaczmy, jak to będzie. No, tutaj sobie X P. No te już są twardsze. Quick P D F, tak samo, bo jesteśmy w Witch, tylko że trochę dalej, nie? Niż normalnie, niż zawsze. Okej. Zaawansowane ustawienia dźwięku. Hmm. Trochę jest chyba za, za duże przesterowanie mi się zdaje. Dobra. Teraz mikrofon powinien lepiej działać. Okej. Dobra. To teraz tutaj, co tu jest? Tu jest to samo. No dobra, to na razie tutaj możemy sobie expić. Później zobaczę te komnaty dwie dalej. Zobaczymy. sześćdziesiąty szósty level. Na spokojnie. Taki ładny kącik. Dobra. Dobra, bawię się trochę z ustawieniami. Staram się jakoś urozmaicić te filmiki, żeby nie było takie typowe, wiecie, tylko naparzanie z moją latającą głową. Może uda się coś wymyślić, żeby chociaż trochę było ciekawsze w odbiorze. Zrobię wszystko, żeby było lepiej. Zrobię wszystko. Okej. No, to miałem włączyć, zapomniałem. O, a ten czemu nie przyszedł od razu? Okej, no to walić go. Tam się odnowiły? Nie. To idziemy zobaczyć dalej. U. No, ciąga. Ciąga. Te dwie salki. No. To jest taka prawdziwa deska, bo ja tam napisałem, że prawie jak deska, ale wiadomo, że deska to ciąga ze trzy cztery pokoje na raz. A ja sobie po jednym pokoju robiłem, także mam tego świadomość, że prawilna deska albo warlord, no to biega między dwoma, trzema pokojami przynajmniej. Ale te warunki są kiepskie, kurde.
O, tam na górze widzę jakieś moby. No to skoczy... O, już je ktoś pozbierał, bo są w kupie. No. No mówię, ekspienie w katakumbach w czasie normalnym jest e, masakryczne. Masakryczne strasznie. Bo teraz będę... No, tu się pojawiają. Dobra, zrobimy te dwa pokoje jeszcze i zobaczymy inne katy. Ja tylko poczekajcie, odpalę sobie... Odpalę sobie, bo nie wiem na jakich levelach jakie są. Tutaj. Nie pamiętam. Odpowiednik nekropolii na, dla Witch. Co to może być? Jak myślicie? Większość z was wie pewnie. Devotion spróbujemy. O, przypomniało mi się. Bo tam ekspiłem chyba tym S W S-em na Origins. To właśnie szedłem chyba do Devotion. Devotion, Devotion. Dobra. I tam spróbujemy skoczyć. Dobra, to nie muszę tu nic na razie szukać. Pyk. Zobaczmy, zobaczmy. Znowu zapomniałem o tym, kurka wodna Warcry'u. Znowu, znowu. Nie może tak być. No. To są źle ustawione. Cztery moby źle ustawiłem tutaj. Okay. Przynajmniej tam ta komnata się zrobiła. A, bym musiał zagłosować jeszcze. Ale mówię, wszedłem, <laughs> wszedłem testowo. I zaraz zobaczymy. Czy to w ogóle tu się tnie? Nie powinno się ciąć. Mówię, bawiłem się trochę ustawieniami, żeby trochę jakość grafiki poprawić. Ale Lineage wiadomo, on nie ma jakichś turbo wymagań, także nawet słabszy komputer to powinien pociągnąć, ale to tak jakby robię na przyszłość na inne gry bardziej wymagające może. No, chyba wszystkie bije. No. Catch ten. A, tu jeszcze mogę zrobić to, to i to. O, żeby krytyki były większe. Okay, o tym też zapomniałem oczywiście, bo po co miałbym pamiętać? Tu chyba z densów to wszystko, nie? I tutaj mam zapas, sobie zostawiłem na tego Warcry'a, bo też pisaliście w komentarzach, żeby to tak zostawić. No i dobra, spróbujemy Devotion. Tam jak będzie wyglądało to. Tylko tam właśnie ona jest na tyle silniejsza, że już w pierwszych komnatach powinno być płytki. No bo tutaj koleś mi ciąga, chociaż tutaj akurat nie, jeszcze są, ale dobra, nie będziemy mu zabierać. Zobaczymy Devotion. A jak nie, to sobie tutaj po prostu wrócę później, zostawię postać. Tutaj pomiędzy tymi pokojami. Tu, tu, tu pokazuję, widzicie? Tu, tu, tu.
I rano wstanę i będę farmił. Nie widzę tego inaczej. Mości ludziki. Nie widzę tego inaczej. Dobra. Hmm, Gatekeeper. Nekropolie to były? Chyba tak, tutaj. Dobra. Cyk. Dobra, najpierw tu. Ale tu już widzę po radarze, że jest pusto. No. No wie. Tak myślałem, że tak będzie. Skoro magowie i wszyscy święci ekspią w tych katakumbach, to tutaj nie będzie tak lekko, kurde, żeby znaleźć jakąś... O, poczekajcie, tutaj widzę na radarze, że jest pusto. Jest pusto. sześćdziesiąty drugi, o to... O kurde, to jest taki sam poziom jak Witch. Taki sam poziom jak Witch tu jest. I niebieskie są. Wyjdź, Klaudia. Okej. No jeszcze błękitny, jeszcze obleci. Myślę jakoś. I lejemy. Pyk, pyk. <clears throat> Podnosi P-atak. tysiąc jeden. Zobaczymy, jak to zniknie, ile będzie P ataku. Ładnie ciśnie, ładnie. Okej. No ale co tam było w rogu? Gdzie się coś się świeciło? Na radarze? No dobra. Może mi się przewidziało, nie wiem. Ale chyba coś widziałem. Chyba tak. Okej. O, że póki granatowe nie będą, to to zostanę. Ile to było? tysiąc, tysiąc jeden? osiemset sześć. Uuu, faktycznie. Skillek robi robotę. Okej. Jakiś cancel wszedł? Czemu mi tyle densów zniknęło? A, one wracają, no tak, bo to są te densy. Te cancele są na czas też.
Dobra. Kancele są na czas. Bardzo ciekawie to jest rozwiązane. I na razie wyłączmy. Zabiłem jednego przez przypadek. Te trzy salki by się przydały. Bo tu się nie zdążyło na pewno zrespić. U. Nie trafiłem. Dobra, się pojawiają, okej. Okay. Poczekajmy. I tu jest jeszcze salka jakaś, gdzie można było biegać. Tu, tu, tu i teraz tu pobiegnę. No, pojawiać się, pojawiać. Szybciej, szybciej, szybciej. Okidoki. Coś tu jest, tam jeszcze jest. Pyk. Dobra. Jeszcze nie ogarnąłem tego automatu takiego, co mówiliście, że jest ten automat taki, żeby poniżej jakiegoś poziomu, o, nie uderzyłem go, żeby poniżej jakiegoś poziomu sama się potka włączała, nie? Do tego nie ogarnąłem jeszcze. Dobra. Trzeba zacząć bić. Dobra. No, chyba ładnie wchodzą te kryty. Tutaj zwiększmy sobie kryty. Ach, ta ściana jak przeszkadza. A? Następny. Dalej, lej. Piknięcie nie siadło. Dzięki. No to teraz tu. O, tutaj na początku salka pusta. Skorzystamy. Później poszukamy sobie dalej. O nie, ta nie jest pusta. Tu jest koleś. Mini celka. Kurde, gdzieś, gdzieś widziałem tego gracza. Wczoraj chyba. Tak, wczoraj w Witch on był. I on mi wtedy zabrał salę. I znowu mi jakby przeszkadza troszeczkę, bo miałem chrapkę na trzy salki. No dobra. Dobre i dwie, nie? Dobre i dwie. Okej. Tak. Mówię, jakby tutaj miał puste karty, to faktycznie jestem w stanie posiedzieć z godzinę całego buffa i siedem osiem leveli bym tu zrobił. Już na tym poziomie, nie? sześćdziesiąt sześć. No. Dzisiaj gramy dziesięć minut, powiedzmy.
Nie, muszę rano sobie wstać. Jutro jest sobota, sobie wstanę o piątej i puknę. Tylko może żona mnie trochę zezwać, jak będę gadał do was. To jest niebezpieczny temat. Ale może po farmie, chociaż do siedemdziesiątego levela bym pofarmił, to by było spoko. Albo do siedem... O kurde, nie wziąłem dwóch. Trzech nawet nie wziąłem. Czyli nie zdążyła się cała odnowić ta salka. No jest lipa. Lipa. One się tu oderwą pewnie. Dobra, są trzy, to je zrobię. A później pójdziemy do tej salki na górze. Level wpadnie? Nie, za trzy moby to nie wpadnie raczej, nie? Nie ma takiej możliwości, mi się zdaje. A? Teraz tu do góry. Tu niech się odnawia. Tyk. Jest. Dobra. To te trzy salki będę robił. Trzy salki. Idź, idź, idź. Majster. Tu jeszcze ze dwa levele mogę siedzieć, bo one są jeszcze błękitne, to jeszcze nie ma takiej totalnej kary na expa. Okej. I wchodzi teraz. I to jeszcze. Okej, teraz kryty będą słuszne. Pięknie wchodzą krytyczki. Huntersy się sprawdzają, songi. Jest level up. Dobra. No to wracamy teraz może tędy pobiegnijmy i w lewo. No. Na razie wyłączę, żeby przeoszczędzić trochę many. Na, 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 na. Ale jeszcze się nie pojawiły wszystkie moby. Mówię, tutaj za szybko zabijam, bo one mają niebieskie są. Bym musiał zeksplorować trochę dalszy segment, ale to zaraz skoczymy, zobaczymy. No bo to bez sensu teraz, no co, wezmę parę tych mobów i co. A to wszystko przez to, że chyba zabiłem je w korytarzu i te trzy jeszcze się nie odnowiły tak jak trzeba. Tak mnie się zdaje, że to właśnie jest przez to.
Ja wam powiem, że gram tu już jakiś czas, ale tak mówię, wchodzę po dwadzieścia minut takiego standardowego bufka. Nie tego tutaj stąd, godzinnego ponad. To chyba ma z półtorej godziny ma ten buff, nie? Godzina to jest tylko napisane, albo nawet dwie może być. Mm. No i te katy cały czas są zajęte. Olejmy to. Bierzemy to. I później pójdziemy głębiej. Zobaczymy, co jest głębiej. I może tu nawet postać sobie wyloguję, żeby na rano była. Bo tutaj już jest za słabo. No, mo kamyczki lecą, nie? O kurde. Mamy kąta. Tutaj niech będzie. O, ten kąt taki słaby mi tu wyszedł. Dobra. No słabiutki ten kąt wyszedł. Dobra, teraz będzie powinno być lepiej. To musiałem się przestawić niestety. No ale jakoś poszło. No najgorzej jak desce albo właśnie ten zejdzie wampir, nie? Jakby skancelowali wampira. To to jest chyba najgorsze. A tutaj jest przejście? Nie wiem, nie ryzykuję. Dobra, biegniemy tędy. I na koniec katek. Gdzieś tutaj spróbujemy przejść. No, tutaj może by było fajnie. Tutaj są dwie salki. Te też są twarde. Dobra, to to odpada. To gdzie teraz mogę iść? Na górę może pójdę. Tutaj jakie są moby? Bo jeszcze jest taka opcja. Jakie są moby? Strong. Dobra. O, nie w tą stronę. Chcę iść na dół. Idę na dół. Tutaj spróbujemy dojść. Zobaczymy, jakie tu będą moby. Tu już jest na biało wszystko. No, od biedy mogę walczyć na tych kurde strong P D F. Ale wolałbym nie. Wolałbym na mię-, mię-, miękiszonach bym wolał. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Zbijmy to. A tam jakie są moby? Też twarde. No to tutaj cudów nie ma. Chyba że tu by były miękkie. Nie wiem, czy jest taka w ogóle salka, to żeby miękkie były.
Mówię, ja rzadko w katach bywam, dlatego ja tutaj tych salek nie znam. Wiem, że powinny być kurka wodna. No, very strong P D F to... A tu jakie są? Jeszcze mogę iść tu na górę, nie? Tutaj może coś będzie. Żeby weak zrobić tego. Też są twarde. Tutaj duża salka, zobaczymy, co tutaj będzie, ale to raczej będzie to samo. Szkoda, że nie ma kolorów z tymi poziomami tych mobów. No, tu jest to samo. Dobra, to jeszcze idziemy tam, szybciutko idziemy. Szybko idziemy na samą górę. O kurde, gdzie ja idę? Ej. Tu. Ale żem poszedł nieładnie, bardzo nieładnie. Ścigają mnie tutaj potwory. Dobra, chyba jest na tyle dużo, że można ich trochę zlać, co? Dalej, dawaj, tutaj źle się ustawiły. Dobra, wygląda dobrze. Hmm, niestety nie biłem wszystkich jak zwykle. I cyk. Dobra, z nich akurat nie ma kamyków. To tylko dla expa jest, ich zabiłem. No i zobaczmy te dwie salki jeszcze, nie? I tutaj w lewo. I ciekawe, co to będzie. Pusta salka będzie. Dobra. No to tu ktoś tu sprząta. Hmm. Tak nie bardzo, żebym się ustawił, ale tu gdzieś można chyba ustawić, nie? To nie wiem jak. Tu? Król wie, jak to działa. Coś tu kliknąłem, ale co to znaczy, to nie wiem. Hmm. Okej. Gdzie jestem? Tu? To tam będzie pewnie koleś. Nie ma.
Gdzie on pobiegł? Tam pobiegł? O, dobra, tutaj są, zobaczymy, jakie to są potwory w ogóle. No też strong. No czyli devotion to tylko na początku, to muszę do Witch sobie wrócę. I w Witch, drodzy państwo, tam sobie po farmie rano. A ten jeden czemu nie przyszedł? Ten tu. On stuna chyba daje, on też jest nieprzyjemny. Tutaj na niego to powinienem mieć chyba resist szoka, mi się zdaje. Na tą część katek, nie? Jak myślicie? Okej, no to teraz lutujemy. Mógłbym też użyć chyba tego, Lionhearta. Tak, to też mi daje, ale ten, ale wtedy mogę sobie nadpisać buffy. I to by nie było zbyt dobre. Nie byłoby. No, znowu widzę, że się źle ustawiły te potwory.